Z strony ja, Oliwietka, wiem, dzisiaj powinno być o 17. Wiecie, o 17 powinien być, nie powinno być ten, 17:30, ale się coś zmieniało, bo stałam przed chwilą, nie? A tutaj już, jak widzicie, sobie piszę z taką osobą. Pozdrawiam cię, Kit Bella Kici. Dała mi prezencik. I mi dała jakieś pytanko. Ja jej to odpisywałam, bo szykowałam się, pokażę wam, ktoś mnie dodał. Nie mogę być niestety twoją dziewczyną, szkoda, nie? Ale mam już moją wybrankę. Zbieram grafę, najwięcej dostanie u niej. To będę musiała ci co godzinę? Nie, nie, nie. Za 3 dni, nie? Taka dziewczyna mi... Odpowiem wam zaraz coś. Powiem coś zaraz. Taka, patrzcie, jaki mam fajny perfum. Chcę tylko się pochwalić. Taki, patrzcie na to, wyciągnę sobie to, czekajcie. O nie, oj! Co się stało? Co się stało? Spadł mi telefon, bo chciałam to wyciągnąć. Patrzcie. Ale ładnie pachnie. Patrzcie, tak, to jest taki papierowy, jak tak niesiesz. O, tak to ładnie. Okej. O nie, ja muszę jeszcze raz to otworzyć. Okej, popsikam się. A jak pięknie pachnie, po prostu mega. A ja chciałam powiedzieć ci, a za przypadek otworzyłam prezencik od jednej osoby. O naszej ukochanej. Otrzymane. Czekajcie, tu. Nie wiem, później powiem taką rozmowę o takiej dziewczynie, co mi chciała mi przykład, hej, twój znak, to najpierw to nie wiem, o co chodzi, ale okej. A i mi dała taką piękną spódniczkę. Pozdrawiam cię, Kitty Bella Kici. I pokażę wam rozmowę z tamtą dziewczyną, co tam napisała, że ani drip, ani kser. Czekajcie. <clears throat> Czekaj, bo coś sobie pisałam do też tu kaka. Czekajcie, o jest, jest, jest. Patrzcie, mi prezent wysłała, ale wiecie z czego nam zagnicie, wiecie z czego? Ona mi dała prezenty z tego świątecznego tego pakietu. To będziesz mogła mi kupić dripa, patrzcie, co mi napisała. Hej, kupisz mi dripa, nie? Halo, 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 halo. Tam nie, bo mam 93 na serio, patrzcie.
Mam. Bo tak mam. Okay, idziemy później. Bo za daleko poszłam. A później mam mało ty, bo będę mogła kupić, jeśli ty mi dasz dripa. Halo, halo. Halo, halo, halo. He. Trudno, nie chcesz piksela? Czekaj, nie dostaniesz piksela, nie? Mi tutaj pisze. Ja tutaj mi takie coś pisała, tutaj, ale to nie będę. A później prezenty jeszcze nie odpisała. Hej, bo Ica34 mi tutaj coś pisała. I zaraz pójdziemy do Kitty Bella Kitty. Okej, o patrzcie, zrobiła mi mój hashtag, zrobiła, czekajcie, bo muszę się poswędzić. Okej. Patrzcie, patrzcie, napisałam do niej. Dasz suba na Oliwietka MSP, dasz suba? Dałam. Okej. I hej, mam twój hashtag, jak zle to napisz to z hech. Czekaj, czekaj. Czekaj, zobaczę, zobaczę. Czekaj, zobaczę. Okej, zobaczymy, że dobrze napisałam mój hashtag. Ja mam owy. Hashtag owy z dużymi tymi. <laughs> Bliźniaczki. Dobra. Okej, proponuję wymianę za Uni dam dripka. Czyli za ktoś da mi Uni, ona owy. Tak, dobrze napisałaś. Mój hashtag, dostajesz prezencik. A coś to jak ktoś nie ma mój hashtag, to nie daje prezentów. Co ja takiego mogę ładnego dać? Może dam tą taką ładną sukienkę? Dobra, dam tą ładną sukienkę. Dam tą ładną sukienkę. Okej. Okay. Zobaczę, dobrze. Dobrze napisał. Dobrze napisałaś. Okay, idziemy teraz do naszej Kitty Benhej, gdy... Ona to do mnie napisała, dobra. O, ale mnie swędzi znowu, swędzi. Cicho! Nie, tylko na mojego brata się zrobi. Okay. Chciałam pokazać mu od naszą, od początku naszej rozmowy.
Patrzcie, tam ja napisałam, hej, chcesz do ładowania VIP, a ty drip lub ink? No bo wtedy tak udawałam, bo chciałam zobaczyć, nie napisałam nie, nigdy nie, później dała mi prezent, hej, nagrywasz, no hejo i ty. Okej, dała mi dzień, hej, mam, to był prez na głowa, press na głowa. Vloga. Mam pytanko jakie, nie? I patrzcie teraz. Okej, napisała mi, bo ja mam urodzinki za 3 dni. Tata mi obiecał, że mi Star VIP ten obiecał, że mi Star VIP kupi i czy chcesz tego du VIP. I napisałam do niej, no bo nie będę odciągała od was ten, nie? Później mi napisałam, jak będziesz chciała, ok. Dałam suba na twoim kanale. Dobrze, no, a nie, nie to jak coś do tego nie czytajcie, bo mi laguje i to miało coś, to miało być do niej. A coś do tego nie ma, to jak ktoś tego nie ma, nie ma za co. Miła, miła jesteś. Ale wiecie, co jest najlepsze? Bo ja nie, przecież ja za 3 dni też będę miała chyba na miesiąc, ale ona będzie miała chyba na rok, bo kartę podarunkową ma się, jak ma się chyba na rok. Więc będzie miała, okej. Chciałam wam pokazać to, że na rok trzeba mieć, a ja się popsikam perfumkiem. Tylko jak coś znowu muszę mi telefon wypaść. Ono, tak mówiłam. Nie wiem, jak coś ja muszę, czy jestem brzydka. Nie mówcie tak. Po prostu dopiero wstałam, jestem nieuczesana. Dobra? No, to nie I no, nie chciałam powiedzieć, nie przeklinajcie. Nie przeżywajcie, widzicie, tutaj jest ta karta podarunkowa. Tu. To będzie musiała wydać tyle pieniędzy. Tyle pieniędzy, ale ja jak będę miała na rok, to będę miała, patrzcie, albo ten, jak będzie tańszy, albo jak nie będzie tańszy, to kupię sobie i albo kupię sobie taki na rok. Tylko mało tego, nie za dużo tego. Tego też, ale mamy to te ciuchy, ale nie mamy karty podarunkowej. Mamy. Widzicie, to jest VIP Star, a to jest VIP ten L T. Ja będę za 3 dni będę miała, patrz, taki.
Okej, ja chyba już kończę na ten vlog. Kończę już na ten vlog. Okej, to ja się z wami kończę. Kto nas chce ten pożegnać? Ona czy ta? Kitty Bella. Jeszcze raz się popsikam perfumkiem. Dodam cię do najlepszych znajomych. To ty nas zakończyłaś. Pa!